Alicja Trojan Aleatora. Obserwacja. Lubię bycie człowiekiem i wady ludzkie. To jak malarstwo Picassa albo jak aktor niedoskonały. Człowiek jest inny niż inteligentny telefon jego. Człowiek ma wady. Telefon ma wady, ale inne. Wyznaję istnienie wolnej woli, gdzieś w szczelinach determinizmu. Chcę mieć wolitywny wkład w swoje wiersze. Wyznaję antyhylemorfizm, istnienie bez materii, atraktor aleatory i twoją świadomość lepką kocią. Lubię bycie człowiekiem, bo z niego mogę korzystać. Odkąd się uczę z niego korzystać, dostrzegam to piękno. Chciej tu być i zdaj sobie sprawę z zakresu konieczności. Chciej tego, co możliwe, możliwe skorelowane jest z czasem. Ustaw się tak, żeby doświadczać tego, co chcesz, chciej doświadczać tego, co możesz. Wybierz, co ci odpowiada, poznaj, co ci odpowiada. Taka jesteś mądra, Ala. Lubię bycie człowiekiem dzisiaj. Że jest trudno trochę, to dobrze, bo kontrast, że jest trudno bardzo, to znaki do pracy, z rozpuszczaniem, żebyś tylko na radości mógł mi zagrać, bo za nic innego nie pociągniesz. Piszę dziennik prób i błędów, piszę wnioski z moich sesji, piszę wiersze i oferty, z ofertami trochę gorzej, może będę pisać wierszem. Możesz pisać dla mnie wiersze, takie mam marzenia. Na 27 glina szkliwa, znak od ciebie. Co to znaczy być człowiekiem? Tarnowskie Góry, 23 maja 2023. 4:29. Co jest o tyle istotne, że wieczorem będę w Bieruniu. Także tak. Dobrze, to czas się wyspać.